My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
Ale wiem o defekacji, jest to pewne.
No, zdaje się, miał takie słabości małe jakieś tam. Jebał mu z paszczy ponoć straszliwie.
Jak z końskiej dupy, tak. Dlatego był wegetarianinem.
Tak, miał problemy z zastawkami żołądkowymi i ponoć miał to, że jadł twarożek, to y, odsuwało się od niego na kilometr.
Nasz najnowszy, ale liczący już kilka lat projekt, jest to grupa uderzeniowa yy, słowno-muzyczna. Podczas ujawnień formacji Księgowi, czyli duetu Tymon i Konjo. Yy, Tymon gra swoje yy, utwory znane, lubiane i czasami pogardzane w wersji unplugged na gitarze akustycznej, a ja czytam moje wiersze z czterech tomów poetyckich, odpowiednio z tomików Sztuka restauracji, Randka z mutantem, Król festynów, no i oczywiście z najnowszego pod tytułem Nikt nie oddaj za zupę.
Ma pan jeszcze jedną książkę ze sobą, czy to jest ta słynna Gangrena?
Z, zaraz odpowiem, tylko być może dzwoni mój partner, aby mnie poinformować, <laughs> że w tej chwili mija Zakopane. Przepraszam, nie. Justynko, Justynko, witam cię serdecznie. Czy ty przyjdziesz dzisiaj? Przyjeżdżaj. Migdały nie są potrzebne, aby uczestniczyć dzisiaj w akcji, słuchaj. Dzisiaj są potrzebne inne organy, więc gorąco cię zapraszamy. Także czekamy tutaj z panami z telewizji, słuchaj, to jest telewizja Trwam, nagrywa właśnie rozmowę ze mną. Justynko, gorąco cię zapraszam. Jak nie przyjedziesz, to się spotkamy innego dnia. I, i się widzimy, mam nadzieję, niebawem. Może się uda. Jestem w Warszawie, co prawda, na y, promocji książki Gangrena, ale... W... Nie, teraz jestem w Sopocie, wyobraź sobie. Tymon jest w Warszawie. Ha! Twierdzi, prawda, że jedzie do nas. Ha! Ale oczywiście kłamie. Ha! Co by nie było, Justynko, udzielam teraz wywiadu, więc muszę cię przeprosić na sekundę i po prostu lada moment się widzimy. Dokładnie. Całuję i tęsknię. No pa. Przepraszam, koleżanka, koleżanka, słuchaj. Liczyłem, że będzie, bo podbije frekwencję, prawda, ale nie będzie niestety, w związku z tym będzie tylko wy i ja. Ha!
Czy zgodzi się pan z stwierdzeniem, że punk rock umarł?
Ja myślę, że to jest yy, stan ducha. Punk rock jest stanem ducha, prawda? I jeżeli ktoś chce w nim przebywać, to yy, nieważne, czy włączył się w niego w magicznym roku siedemdziesiątym szóstym, czy w roku, yy, jak ja, osiemdziesiątym drugim, czy właśnie yy, teraz yy, odkrywa go dla siebie. Myślę, że punk, no podobnie jak każdy inny rodzaj muzyki, jak reggae, jak blues. No już pamiętam, że śmierć bluesa ogłaszano y, setki razy. Zdaje się, że wszystkie stare kapele łącznie z Sex Pistols, może oprócz Clash, prawda? Chyba Clash się nie aktywował, bo, bo nie, nie wiem czemu. Te kapele przeżywają swoją drugą, a może nawet i trzecią młodość, jeżdżą po całym świecie, no bo wszędzie są ta, tacy jak ja, old dirty punks, i którzy chcą y, posłuchać idoli swojej y, młodości. I wydaje mi się, że y, ta muzyka będzie trwała zawsze, bo naprawdę y, na trwałe wpisała się w ten nasz tutaj obieg kulturowy, zasłynęła wieloma wiekopomnymi dziełami i y, jedni będą tę muzykę dla siebie odkrywać na nowo, inni będą ją odkrywać y, pierwszy raz i na pewno y, niedoskonałość świata, w którym istniejemy, zawsze będzie powodowała atrakcyjność tej muzyki, jako że jest to muzyka y, buntu, muzyka Niezgody na pewne patologiczne sytuacje, które zawsze niestety, jak się okazuje, będą nas otaczały. Jednocześnie muzyka niosąca pozytywne przesłanie, prawda? No bo wiemy, że punk rock ma niejedno imię i to pozytywne przesłanie będzie powodowało, że ona nie zaniknie. No chyba że ktoś jak Sid Vicious wyciągnie ostateczne e, wnioski z hasła No Future i po prostu walnie sobie złoty strzał gdzieś tam w jakimś hotelu Chelsea, czy w Kartuzach, bądź w Gnojewie, Parczewie, czy, czy, czy w Bukareszcie. Dlatego Yy, odpowiedź brzmi nie. Punk nie umarł. Myślę, że będzie istniał dla następnych pokoleń. Ku chwale zresztą i gatunku, i tychże pokoleń, które wyciągną, jak sądzę, z niego wiele pozytywnych sytuacji. Musimy to uczcić, proszę Państwa, tym razem formacja Alchemist Projekt. Mamy dwadzieścia lat, kto ma ochotę? Sylwester w Polo T V. Proszę bardzo. O, tu kolega, bardzo, jak masz na imię? Krzysztof. Proszę, Krzysztof, uczciwie yy, zdobyłeś yy, te wspaniałe zaproszenie.
Dobra, chciałem jeszcze zapytać, kim w dwudziestym pierwszym roku jest, wieku, <laughs> przepraszam, jest Paweł Konnak? Showmanem, poetą, rockmanem?
Myślę, że jak zawsze jestem ekstatycznym fanem wielości bytów, który od ponad dwóch dekad realizuje taki performance, yy, sztukę życia w wysokim potencjale energii pod kryptonimem Wszystko jest warte, wszystko jest piękne, wszyscy jesteśmy doskonali. Dlatego na fali tego yy, przesłania jednocześnie funkcjonuje w wielu wymiarach. Zaczynając od yy, skrajnych obszarów yy, popartowych, takich jak no, prowadzenie na przykład imprez estradowych największych gwiazd polskiego popu, a skończywszy na ciągle żywej idei Totartu, który współorganizowałem dwadzieścia siedem już lat temu. Ja myślę, że zawsze będzie taka sytuacja, kiedy konia będzie można spotkać w wielu miejscach, realizującego się w wielu wymiarach. I dlatego jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem i doczekałem czasów, w których właśnie mogę realizować się nie tylko jako artysta podziemny, ale także skrajnie nadziemny.
Dziękujemy bardzo za wywiad. Pełny energii, Paweł Konnak jak zwykle. Pozdrawiamy też Justynkę. Dziękuję.
Która nie przyszła, która nie przyszła.
No nie przyszło, ale mamy, może przyjdzie jeszcze, bo jest trochę...
Ale, ale nie mówmy, nie mówmy hop, jeszcze może ma na bilet, prawda, bo jest w Oliwie, w związku z tym, jak będzie miała na bilet, to przyjedzie.
Jeżeli jedzie normalnym, to jedyne dwa złote, więc...
To myślę, że jest, jest to możliwe. Nie przekracza to jej możliwości fiskalnych. Polecam Tymona jako tutaj bohatera wywiadu też oczywiście.
Też, też, jak złapiemy od razu Tymona, musimy go zapytać o polskie gówno.
Tak, tak. Polskie gówno, tak, tam to będzie szczęśliwy, aczkolwiek no... Y, <laughs> nie, on nie, nie, chyba nie ma jakiegoś takiego, wiesz, y, e, doła z powodu takich, takich pytań potem, dlaczego tak długo, prawda, i tak dalej. No chyba zrozumiał, że to jest, to jest, tak ma być, to jest w rytmie życia realizowana historia. Co ciekawe, powiem ci, on jest tak zaangażowany w tą produkcję, że ostatnio sprzedał wzmacniacz, aby zapłacić za y, honorarium Soni Bohosiewicz, a teraz wiem, że wystąpi w jakiejś reklamie za trzydzieści tysięcy i całą kasę przekaże właśnie na potrzeby polskiego gówna, ponieważ wszyscy pozostali sponsorzy uciekli. <laughs>
A dziwne, muchy się gówna przecież czepiają.
No patrz, no właśnie, ale niestety no, nie wyszło, ale widzisz, to jest pełne poświęcenie, pełna identyfikacja a, artysty z dziełem, prawda, i odwrotnie.
<laughs>
W związku z tym, no, jestem pod wrażeniem jego determinacji.